Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj was przychodzę z wrap-upem marca. Powiem Wam, tak się cieszę bardzo, tak się bardzo cieszę, ponieważ wróciłam w tym miesiącu do mojej kondycji książkowej, bo przeczytałam siedem książek. Tak się cieszę. Pamiętacie poprzednie wrap-upy? W poprzednich wrap-upach to ja chyba czytałam po pięć książek, a teraz mi się udało przeczytać siedem, z czego naprawdę bardzo się cieszę, naprawdę bardzo. Ogólnie ten miesiąc pod względem czytelniczym był całkiem spoko, całkiem spoko, o, wy tutaj widzicie tę książkę, czekajcie. Był całkiem spoko, <laughs> ponieważ y, znalazłam jedną prawie pięciogwiazdkową książkę, cztery siedemdziesiąt pięć jej dałam, no ale jednak trafi do faworytów tego roku. Zaraz Wam o niej oczywiście opowiem oraz o innych książkach, które przeczytałam. Jak widzicie, jestem <laughs> bardzo podekscytowana i bardzo się cieszę, że jednak udało mi się osiągnąć ten wynik. Dlatego już tym pozytywnym akcentem zaczynajmy. Pierwszą książkę, którą tutaj mam, nie będę Wam o niej opowiadała jakoś mega dużo, ponieważ opowiadałam Wam o niej bardzo dużo we wcześniejszym filmie. Są to Igrzyska Śmierci. Czytałam tą książkę pod film Czytam Wasze ulubione książki, z czego jestem bardzo zadowolona, że ją przeczytałam. Tutaj tak szybciutko powiem, bardzo szybko. Jeśli chcecie usłyszeć moją bardziej obszerną opinię, no to wiadomo, film wcześniej. Podobało mi się, dam tej książce cztery gwiazdki. Z jednej strony rozumiem jej fenomen, ale mnie aż, aż tak bardzo nie urzekła. Fragment igrzysk mógł być tutaj trochę dłuższy. Sam wątek romantyczny nie jest dla mnie jakiś wybitny. E, Może będę kontynuowała, jestem ciekawa, co się będzie działo w tych kolejnych tomach, ponieważ z tego, co widziałam, Pierścień Ognia ma naprawdę mega pozytywne opinie i jestem ciekawa, co się w nim a, takiego będzie działo, ponieważ no, moim zdaniem igrzyska już się zakończyły, więc no, na, w sensie na ten rok, więc ja nie wiem, w jakim obrębie czasowym będzie kolejny rok. No więc sama nie wiem, czy czytać dalej, możecie mi dać znać w komentarzach, czy warto sięgać po drugi tom lub co się w nim dzieje, oczywiście bezspoilerowo, ale uważam, że to był dobrze poświęcony czas, ponieważ jednak w końcu poznałam historię Igrzysk Śmierci, za którymi każdy tak wariuje. W ogóle też e, ten miesiąc był w bardzo dużym stopniu miesiącem e, współprac, ponieważ czytałam w tym miesiącu dużo współprac. E, wow. I oto pierwsza z nich, czyli Tajemnica Black Hollow. Jest to książka, która dawała mi trochę vibe Outer Banks. Ja ogólnie, jak, ja Outer Banks nie lubię zbytnio, w sensie oglądnęłam y, tam chyba dwa odcinki i średnio mi przypadło. Vibe był fajny i właśnie ten vibe, który był w Outer Banks, moim zdaniem pojawił się też tutaj. Mamy tutaj historię grupki przyjaciół, którzy mieszkają w takim małym miasteczku, w którym każdy się zna. I mamy tutaj podział na koty i na szczury, czyli też coś podobnego jak było w Outer Banks, z tego co pamiętam. I większość naszych głównych bohaterów właśnie znajduje się w tej grupie szczurów. Wszyscy trzymają się oni razem. I pewnego razu nad jeziorem wypływa ciało martwej nastolatki, z którą w sumie nie wiadomo, co się stało. I przez pewne zbiegi okoliczności bohaterowie znajdują pewne rzeczy, później zmierzają w pewne miejsca.
I tak się dzieje, że końcowo ktoś chce się ich pozbyć. No i w sumie tak to się zaczyna. Jak możecie widzieć, ja nie powiedziałam wam jakoś za dużo o tej fabule, ponieważ jakoś, nie wiem, dla mnie nie było jej za wiele. Ta książka w sumie trochę jest takim bardzo wielkim wstępem, powiedziałabym, do całej historii, ponieważ widać, że w kolejnych tomach się dopiero będzie działo. Dla mnie niestety ta książka nie była za dobra, dałam jej dwie i pół gwiazdki. Trochę brakowało mi głębi niektórych bohaterów, byli moim zdaniem tacy trochę bez... Bez, bez tego czegoś. Była ciągle narracja różnych bohaterów, prze-, ciągle przeskakiwaliśmy między tą szóstką, ale przez to nie skupiliśmy się na jednym, a konkretnym i jakoś tak, nie wiem, oni mi się wydawali bezbarwni, na przykład z jedną cechą i może nawet nie charakteru, tylko po prostu cechą, które stworzyło otoczenie wokół nich. Pojawiały też się te wątki kryminalne i w sumie troszeczkę nie wiem, jak patrzeć na tą książkę, ponieważ pojawił się tutaj taki element, że ja nie wiem, czy ta książka ma w sobie elementy fantastyczne, czy jakieś paranormalne, czy jeszcze jakieś, nie wiem, psychiczne, czy coś takiego. To był taki jeden fragment bardzo istotny i nie wiem właśnie, jak na niego patrzeć, przez to, że no jednak, wiecie, no nie wiem naprawdę, czy to w kolejnych tomach jakoś pojawi się tutaj fantastyka, czy jednak nie. Szkoda, że to nam nie zostało jakoś bardziej wyjaśnione na przykład na początku. Samo rozwiązanie nie zbiło mnie z nóg, było takie trochę, powiedziałabym, że, że autorka troszeczkę sobie uprościła zadanie właśnie tym pewnym elementem, co nie wiadomo, czy jest fantastyczny, czy coś. Bardzo sobie to uprościła, żeby jakoś, nie wiem, nie główkować, nie kombinować, przynajmniej tak było w moim założeniu. Ale samo zakończenie, takie naprawdę ostatnie trzy strony bardzo mnie zaskoczyły, zaciekawiły, bo nie spodziewałam się, że <laughs> ten jeden plot twist będzie akurat tak ciekawy. I faktycznie zakończyło się to w ten sposób, który akurat mnie zaintrygował. Nie wydaje mi się, żeby na tyle, aby sięgać po kolejny tom, ale jednak był on dosyć ciekawy. Uważam, że dla osób, które czytają więcej książek, no to, to raczej nie znajdą w tym nic specjalnego. Mogę się oczywiście też mylić. Może to być dobre dla początkujących czytelników lub dla osób, które bardzo lubią Outer Banks, no bo jak mówiłam, mamy tutaj właśnie taki podział na te chyba koty, szczury i w Outer Banks też coś takiego było, no i właśnie na dzielnicę, w której są ci biedniejsi, ci bogatsi, no i oczywiście grupkę znajomych, którzy walczą o przetrwanie i rozwiązują różne tajemnice. Więc no, mi się personalnie nie podobało, też bardzo już mało pamiętam z tej książki, no ale może Wam się spodoba. Ja niby odradzam, niby nie, bo w sumie było to takie trochę na odmurzenie, ale szału nie było. Teraz książka, którą również miałam do współpracy, do współpracy z wydawnictwem Young. I ja Wam powiem tak, ja tą książkę, ja przeczytałam opis tej książki, pamiętam, na Instagramie i miałam takie, dobra, to jest motyw, którego ja w książkach nie lubię, ale tutaj został on przedstawiony w taki sposób, przynajmniej tak mi się wydawało po opisie, opisie, że został przedstawiony w taki sposób, że mogę dać tej książce szansę. Napisałam do wydawnictwa i w taki oto sposób przeczytałam Archiwum Snów. Jak się możecie domyślać, jest to książka oparta głównie na snach, a jak wiecie lub bądź nie, ja jestem bardzo zna- zrażona z książkami o snach przez Czy to sen. Jest to książka, której mega nie lubię. No i właśnie tam było takie śnienie, że od tamtego czasu już miałam takie fu do książek, które właśnie mają motyw snów. Ale czy tak samo było z tą książką? Zaraz Wam powiem, ale na sam początek fabuła. Mamy tutaj nastoletnią Gaeun? Nie mam pojęcia, jak się czyta to imię, ponieważ to jest chyba koreańska czy chińska autorka. Ja bardzo przepraszam, że źle to bardzo mówię. Ale jej historia polega na tym, że jest ona w sumie dręczona w szkole przez pewną grupę dziewczyn, jest popyka, popychana, wyśmiewana i obrażana. I pewnego razu nasza główna bohaterka spada z drugiego piętra szkoły, traci przytomność i kiedy się budzi z wypadku, już nie pamięta, co się wtedy wydarzyło. I kto ją tak naprawdę zepchnął. To wszystko, właśnie te wszystkie główne informacje, poznajemy z perspektywy mamy głównej bohaterki, która jest bardzo zamartwiona i wtedy dostaje ona propozycję od policjanta, aby pojechać do archiwum, archiwum snów, czyli miejsca, w którym człowiek może, powiedzmy, przez jedną noc przykładowo spać i ma do siebie przypięte takie, powiedzmy, no takie rzeczy, które zapamiętują jego sny i je później spisują i można je oglądnąć. Właśnie jak już mówiłam, opis mi się wydawał mega ciekawy. No i przeczytałam tą książkę, też w ogóle się zaskoczyłam, bo jest ona naprawdę bardzo cieniutka, ale też jest w ogóle tak pięknie wydana. Ona mi się tak podoba, jeśli chodzi o wydanie, że to jest coś niesamowitego, naprawdę. No i już, co ja uważam o tej książce? Powiem Wam, że mi się podobała. Podobała mi się naprawdę bardzo i bardzo pozytywnie się na niej zaskoczyłam, bo myślałam, że będzie taka okej, ale bez szału, a dałam jej bardzo, bardzo solidne cztery gwiazdki. Bardzo mi się podoba tutaj to, że jednak nie mamy ciągle historii naszej głównej bohaterki, ponieważ na początku mamy jeszcze historię, jak w ogóle powstało to archiwum snów, a później jednej kobiety pracującej, żeby przedstawić nam trochę właśnie te pozytywne i negatywne skutki, które może nam przynieść oglądanie swoich snów. Jest właśnie to w pewnym momencie takie troszeczkę, powiedziałabym, że naukowe i bardzo takie skłaniające do przemyśleń, jak faktycznie świat by wyglądał, jakby można było spisywać takie sny i jakby wtedy wszystko działało, czy to by nam pomagało, czy trochę nie, czy byłoby to bardziej w tą stronę, czy w tą. Naprawdę ta książka sprawiła, że wiele razy o niej myślałam i zastanawiałam się, jakby to faktycznie było, jakby w naszym świecie tak było. Sam wątek właśnie ten taki kryminalny, co się stało z tą uczennicą, dlaczego ona spadła z drugiego piętra, kto ją zepchnął, powiem Wam, że był naprawdę dobry. Ja jakoś osobiście, jak ja to czytałam, to ja się nie zastanawiałam jakoś mega, he, a może to była ta osoba, może ta, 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 ale <laughs> rozwiązanie tego naprawdę mi się podobało, ja się nie spodziewałam tego rozwiązania. Okazało się naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre. Sam motyw snów też mi się podobał, ale możliwe, że to właśnie dlatego, że jednak bohaterka nie żyje w tych snach, tylko one po prostu później mają być jako bardzo rzeczowe dowody na przykład w śledztwie. I właśnie podobało mi się to, że jednak bohaterka nie żyła w tych snach, tylko jednak, no wiecie, o co mi chodzi.
Nie było po prostu tak, jak było w Czy to sen. I powiem Wam, że no właśnie bardzo mi się podobało to same aspekty, kto może korzystać z tego archiwum, kto nie, dla kogo ono jest bardziej, dla kogo nie, jakie daje plusy, jakie minusy. Czyta się to bardzo szybko, bardzo przyjemnie. Bardzo mi się podobała ta książka, naprawdę jestem z niej mega zadowolona. I dowiedziałam się ostatnio od mojej przyjaciółki, że ta sama autorka napisała Galerię Snów Galerguta, z tego co dobrze pamiętam, więc możliwe, że skoro to mi się aż tak bardzo podobało, to może spróbuję sięgnąć po tamtą książkę i zobaczymy, jak mi się spodoba. Ale jeśli właśnie lubicie motywy spania, śnienia, ale bardziej w taki, no właśnie, nie wiem, trochę naukowy sposób, bardziej taki, dzięki któremu możecie analizować, jak wyglądałoby dzięki temu życie, to koniecznie polecam. Następnie powieść graficzna, którą przeczytałam bardzo szybko i bardzo się cieszyłam, że miałam możliwość ją recenzowania, czyli jest to trzeci tom Sheets, czyli Światła. Nie będę Wam tutaj mówiła o fabule, ponieważ wiadomo, mamy, to, to jest już trzeci tom, to byłyby po prostu spoilery. Jak po drugim tomie miałam naprawdę niemało oczekiwania do tego trzeciego tomu, ponieważ drugi tom mnie wziął bardzo z zaskoczenia, bardzo mi się spodobał i był taki bardzo mój. Myślałam, że trzeci tom będzie czymś podobnym i jednak nie do końca. Jakoś sama historia jakoś mnie mega nie zaciekawiła. Wiadomo, podobało mi się to i było komfortowe i przyjemne, ale no nie wiem, to już była troszeczkę taka poru- takie poruszane rzeczy, które jakoś nie aż tak bardzo do mnie trafiły, jak w tomie drugim i jakoś nie interesowały mnie niektóre wątki, niektóre wątki uważam, że mogły być trochę lepiej dopracowane. Chyba coś, co mi się najbardziej nie podobało w tej książce, to jest zakończenie. Bo zakończenie moim zdaniem było strasznie z dupy i strasznie takie dziwne, nagłe, jakieś takie, nie wiem, bohaterka niby je odczuła, ale czytelnik moim zdaniem tego nie odczuł w ogóle. No nie podobało mi się to zakończenie. Wydaje mi się, że było jakieś takie bardzo na siłę, albo nie... Za... O nie, zaciągnęłam sobie koszulkę. No kurczę, no nie, ej, zaciągnę sobie zaraz koszulkę całą, a nie mogę. Kurza piał. Czekajcie chwilę. Już wracam, miałam małą awarę z koszulką, ponieważ mam taką koszulkę trochę kwiranka i mam niestety taką bransoletkę, która bardzo lubi się zaciągać. E, dobra, muszę teraz po prostu bardziej uważać. Nie wiem, na czym skończyłam, ale po prostu no się zawiodłam trochę na tym zakończeniu. Uważałam, że to, bo to jest raczej zakończenie całej serii, uważałam, że to zakończenie będzie jakieś lepsze, z większą głębią czy coś takiego. Mimo wszystko polecam wam tą serię, bo to, że jednak trochę mnie trzeci tom zawiódł, nie oznacza, że on był zły, bo był naprawdę taki spoko. Ja mu chyba dałam trzy i pół, więc naprawdę nie jest źle. No ale mimo wszystko polecam wam tą serię, ponieważ jest naprawdę przyjemna, bardzo komfortowa, znaczy komfortowa, no jest bardzo smutna. Tutaj też był taki jeden motyw, który też trochę rozczulił moje serce, był dosyć przykry, ale też kochany i pokazujący, że człowiek się stara na niektóre rzeczy I chce je zmienić, ale trochę nie potrafi jak i nie potrafi trochę porozmawiać z kimś o czymś. No, bardzo mi się podobało. Jest to przykre. Trzeci tom troszeczkę mnie zawiódł, nie zmienia to faktu, że bardzo warto przeczytać tą serię. No i uwaga, teraz książka, która stała się moim pierwszym faworytem tego roku. Która nie jest książką, o której ja będę myślała dwadzieścia cztery godziny na siedem, która zrobiła mi papkę z mózgu, jak na przykład Podzieleni czy Percy Jackson i taka, o której po prostu będę myślała dniami i nocami, ale dałam tej książce tak wiele, ponieważ ona po prostu zadziałała na mnie jak terapia, jak coś wybitnego. I mówię tutaj o książce Niewyjaśniona logika mojego życia. Jak możecie się domyślać, jest to autor Arystotelesa i Dantego. Bardzo się cieszę, że w końcu przeczytałam tę książkę, bo naprawdę bardzo długo się zbierałam, aby ją przeczytać. Mam tyle znaczników, uważam, że to jest dosyć sporo jak na mnie i zaznaczyłam naprawdę bardzo wartościowe i bardzo cudowne i bardzo rozczulające momenty. Mam tutaj historię Sala, który mieszka ze swoim tatą. Jego tata jest gejem. On mieszka z nim sam na sam, ma swoją najlepszą przyjaciółkę, ale nigdy nie poznał swojej mamy. Tak naprawdę jego mama umarła, jak miał dwa lata, a tata go zostawił jeszcze zanim się urodził. No i poznajemy historię naszego Sala, jak mu się żyje, jak mu się wiedzie, z jakimi problemami się spotyka, jak stara się pomagać swoim przyjaciół w trudnych momentach, jak stara się wspierać swojego tatę, ale zarazem mimo tego całego wspierania próbuje sobie radzić ze swoim życiem i ze swoimi problemami. Jest to historia naprawdę cudowna, od której nie można się oderwać. Jest przepiękna, jak już mówiłam, zadziałała po prostu na mnie jak terapia. Książki Benjamina Alire Senza, przepraszam bardzo, jeśli kaleczę to, działają na mnie tak terapeutycznie, ta książka na mnie zadziałała terapeutycznie. Poczułam po niej taki spokój ducha, takie stuprocentowe zrozumienie i zrozumienie, że nie jestem sama w tym świecie, że autor pisze to naprawdę bardzo komfortowo i nie pamiętam, jakie miałam odczucia przy czytaniu. Znaczy wiem, że pozytywne, ale nie pamiętam, jak bardzo to czułam w Arystotelesie i Dantem. Też dlatego, że jak czytałam Arystotelesa i Dantego, to byłam dosyć mocno młodsza, ale ta książka zrobiła na mnie naprawdę ogromne wrażenie. Otuliła mnie takim ciepłym kocykiem, ale to nie jest tylko ciepły kocyk, w którym ciągle czujemy ciepło, tylko raz na jakiś czas przejawia się jakiś chłód, mróz, ale jednak po czasie marznięcie, jednak ciągle będziemy pamiętać, że jesteśmy w tym kocyku, który zaraz nas ociepli. Jest to książka bardzo poetycka, bardzo piękna, bardzo przedstawiająca realia rodzinne, realia tego, jak otoczenie na nas wpływa, to, jak ludzie nie mają łatwo ży- w życiu, to jak ciągle pod ich nogami zostają rzucane kłody. Mimo że myślimy, że już żadna kłoda nas nie spotka, to jednak nagle ją dostajemy tuż przed nosem i bardzo niespodziewanie. To jest historia o tym, jak ludzie nie potrafią powiedzieć sobie wprost emocji i mimo tego, że coś czują, nie potrafią tego bardziej powiedzieć komuś i później cierpią przez to, że nie potrafili się otworzyć na emocje, albo nie potrafią powiedzieć komuś, że go kochają, mimo że ta osoba to wie, ale później masz uczucie, że jednak mimo że wydaje ci się, że ta osoba to wiedziała, to nie miałeś możliwości mu temu powiedzenia. Naprawdę jest to historia niesamowicie dla mnie ważna, niesamowicie dla mnie komfortowa. No po prostu o prawdziwej przyjaźni, o prawdziwych relacjach. Opowiadałabym wam o tej książce po prostu ciągle, jakbym mogła, ale nie chcę was jakoś bardzo zanurza- zanudzać. Naprawdę jest to historia niezwykle wartościowa, niezwykle piękna i pokazująca pewien ten etap w życiu, w którym nie wiemy, co robić, stajemy się trochę inni, sytuacje nas bardzo zmieniają. Cudowna książka, po prostu naprawdę zakochałam się w niej, szczególnie w lepszej przyjaciółce naszego głównego bohatera, czyli Sami. Ona jest tak cudowną, cudowną bohaterką, tak skrzywdzoną przez życie, ale mimo wszystko tak śmiałą, tak pewną siebie, tak jednak nie zatracającą tego charakteru, mimo tego, ile rzeczy straciła. Wydaje mi się, że nasz w ogóle główny bohater, nie powiedziałabym, że jest taką, powiedzmy, osobą głównym bohaterem. O, to jest bardzo dobre określenie. Nie wydaje mi się, żeby on był głównym bohaterem tej książki, ponieważ mimo że nie ma lekko, to moim zdaniem też nie ma najciężej i on jest troszeczkę, powiedziałabym, że momentami taką bardziej rolą obserwatora niż osoby, która działa, ale to jeszcze było lepsze, ponieważ no potrafimy spojrzeć na te wszystkie sytuacje z boku, z punktu widzenia osoby, która no po prostu patrzy, a nie zawsze mówi. Cudowna pozycja, naprawdę. Mam nadzieję, że Was zachęciłam moim długim dialogiem na temat tej książki. Naprawdę bardzo, bardzo warta przeczytania. No po prostu zadziałała na mnie jak terapia i no była cudowna, napisana cudownie. Wszystkie rozmyślenia, wszystkie refleksje tutaj, wszystkie wspomnienia i po prostu no wszystko, co jest w tej książce, było naprawdę świetne. Prawie wszystko, ponieważ mam jeden minusik. Jed- muszę wspomnieć. Jeden minimalny minusik. Gdyby nie to, to by wleciało pięć na pięć od razu, wiecie, cztery siedemdziesiąt pięć dalej jest mój faworyt, mówiłam wam o tym nieraz. Ale była tutaj pewna sytuacja, w której przyjaciel głównego bohatera miał bardzo taką bam sytuację, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć, i po prostu to się już wydarzyło po raz trzeci, w sensie u każdego się coś takiego też wydarzyło. Jak ten trzeci bohater to mia- dostał, to miałam takie znowu i w sensie, wiecie, ja bardzo rozumiem, ponieważ to pokazuje, że każdy przechodzi żałobę i inne momenty w trochę inny sposób i inaczej na to patrząc. I tak mimo wszystko dla mnie było już raz za dużo, ale poza tym naprawdę Niesamowita, niesamowita pozycja, naprawdę ją kocham. Powiedziałam Wam chyba takie najważniejsze, najbardziej istotne dla mnie rzeczy, to jak wiele motywów otwiera ta książka, to jak wiele ich kończy i jak pozwala właśnie nas zrozumieć i pozwala właśnie, że zostaniemy zrozumieni i nas uspokoi i po prostu poczujemy, jak już mówiłam, ciepły kocyk, ale z powiewem wiatru. Mam nadzieję, że w Polsce zostaną wydane jeszcze inne książki tego autora, że napiszę również inne tak samo wartościowe książki, ponieważ uważam, że są to książki, które każda młoda osoba lub właśnie w wieku takim no, młodzieżowym powinna przeczytać. Nawet może nie tylko młodzieżowym, nawet te osoby starsze powinny ją przeczytać, ponieważ no, jest tutaj wiele wątków, które niby są codziennie powtarzane w społeczeństwie, ale mimo tego potrafią bardzo zaniknąć. Nie będę Wam mówiła już dłużej o tej książce, ponieważ mogę Was zanudzić, <laughs> bo już chyba mi się wydaje, że długo o niej opowiadam, ale naprawdę przeczytajcie, obiecuję Wam, nie zawiedziecie się, a zakochacie. No i teraz dwie ostatnie książki, o których opowiem Wam naraz, ponieważ przeczytałam w kwietniu dwa tomy y, trylogii, które miałam do współpracy i są to dwa tomy Angel Fall. Jest teraz o tej trylogii na TikToku bardzo głośno, dlatego fabulę opowiem Wam szyb- bardzo szybciutko. Mamy świat dystopijny, w którym Los Angeles jest w wodzie, z tego co mi się wydaje, więc są różne tsunami i tak dalej, erupcje wulkanów i tak dalej i tak dalej. W tym samym czasie na ziemię zstępują anioły, tylko nie takie pozytywne, jak myślimy. W sensie te anioły dalej są od Boga, ale te anioły są całkowicie inne, niż nam się wydawało, ponieważ te anioły zabijają ludzi, łapią ich, ściągają w najróżniejsze, najdziwaczniejsze miejsca i nie są po prostu bezpieczne i ludzie muszą walczyć teraz o przetrwanie. W ten oto sposób poznajemy naszą Penryn, która, która ma mamę, która ma troszeczkę zaburzenia i powiedzmy nie jest zdrowa na umyśle w stu procentach, oraz jej młodszą siedmioletnią siostrę, która porusza się na wózku. I na samym początku tej historii e, główna bohaterka właśnie z mamą i siostrą zmierzają do pewnego miejsca, w którym uważają, że będą bezpieczne. Jednak drogę im zagradzają walczące anioły. Jednemu z nich zostają odcięte skrzydła i w pewnym momencie nasza Penryn jest w takiej sytuacji, że nie ma zbytnio co zrobić, dlatego rzuca ta, temu aniołowi miecz, on zaczyna walczyć, ale w zamian zemsty te anioły, które odcięły mu skrzydła, zabierają jej siostrę. Penryn jest bardzo zdesperowana, chce odnaleźć siostrę, boi się, co się z nią stanie, dlatego wchodzi w pakt w tym, z tym aniołem. Ona nie pozwoli mu zginąć, a on powie jej, gdzie jest jej siostra. No i tak to się wszystko zaczyna. Ja pierwszy tom oceniłam na trzy i pół, drugi na trzy siedemdziesiąt pięć. Pierwszy tom był bardzo ciekawy, fajnie się na nim bawiłam. Nie było to coś wybitnego, nie rozwaliło mnie z nóg. W sumie to troszeczkę mi momentami paru rzeczy brakowało. Była to ciekawa dystopia, ale to nie było coś takiego, że wiecie, myślałabym o tym dwadzieścia cztery godziny na dobę. Z plusów naprawdę mega szybko mi się czytało, mega szybko. Bardzo mi się podobała rola naszej głównej bohaterki, ponieważ jest ona pa- bardzo powerful bohaterką i bohaterką, która nie boi się niczego, nie zawaha się. Główna bohaterka też ma Zna sztuki walki i bardzo właśnie tutaj mi się podobały opisy tej walki, ponieważ dowiedziałam się rzeczy, których wcześniej nie wiedziałam. Najlepszą częścią tej książki chyba było zakończenie, ponieważ było ono mega mocne, w ogóle się go nie spodziewałam. Było mega fajne, naprawdę rozsadzające łeb. Co do samej relacji romantycznej, no bo wiadomo, wiemy, że między Penryn a tajemniczym aniołem będzie relacja romantyczna. Uważam, że, że takie pierwsze, wiecie, takie znaki, takie, że tutaj, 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 uważam, że zostały dane troszeczkę za wcześnie, ponieważ wiecie, to jest jej śmiertelny wróg. To jest wróg, z którym walczy, walczy, aniołów nienawidzi, po prostu miałaby ochotę, żeby wszystkie umarły, a jednak już drobne smaczki są moim zdaniem troszeczkę za szybko stawiane. A co do drugiego tomu, który oceniam na, na trzy siedemdziesiąt pięć, podobał mi się trochę bardziej, jak y, możecie słyszeć. Humor w tej książce był świetny. Świetny był tutaj humor. Humor w tej książce był naprawdę genialny. Nie było go jakoś mega dużo, ale za każdym razem, jak się pojawiały jakieś drobne żarciki czy cokolwiek takiego, ja po prostu rykłam śmiechem za każdym razem. Te żarty tutaj były naprawdę bardzo dobre, na przykład Miś Poki. Za każdym razem, jak się pojawił Miś Poki, to mi uśmiech nie spadał z twarzy. Naprawdę. Dialogi między bohaterami tutaj momentami były absurdalne, ale zarazem tak śmieszne. No i zostały tutaj poruszone wątki, których właśnie nie było w tomie pierwszym, czyli właśnie takie wątki siostrzane po pewnej zmianie bardzo ważnej. Bardzo mi się one podobały. Podobało mi się to, że jednak Penryn nie zauważyła paru rzeczy, które mógł zauważyć czytelnik, co właśnie było mega na plus. Samo też zakończenie bardzo mi się podobało. Ogólnie ta książka cała bardziej mi się podobała niż tom pierwszy. Mama głównej bohaterki, <laughs> ikona, po prostu ikona, pojawiała się w tak losowych momentach, ale w tak zabawnych i tak po prostu to wszystko było ze sobą dobrze zgrane i dopasowane. Relacja głównych bohaterów bardzo mi się podobała, rozwijała się ona troszeczkę wolno, ale bardzo właśnie mi się to podobało, że jednak ci bohaterowie nie widzieli się ciągle i nie mieli tak dużo okazji, żeby wyjawiać swoje uczucia. Bardzo mi się to podobało i tutaj bardzo na plus, bo, bo kocham slow burn, slow burny, slow burny, slow burny, I don't know. Zakończenie naprawdę mega na plus, bardzo mi się podobało, było mega mocne i czytałam tą książkę, drugi tom czytałam najszybciej ze wszystkich tomów, ja po prostu przez tą książkę leciałam i naprawdę no bawiłam się świetnie, mega mi się podobała ta książka, w sensie przedstawiam ją w bardzo dużych super, superlatywach, mimo tego, że oceniam na trzysta siedemdziesiąt pięć gwiazdki, ponieważ no wiadomo, nie zapamiętam z niej jakoś mega dużo i było też parę minusów, ale głównie pamiętam samą świetną rozrywkę. Jeden minus, który tutaj mam, który przejawił się to dopiero pod koniec tego tomu, najbardziej on się przejawił w trzecim tomie, ponieważ trzeci tom tak już też przeczytałam, ale tutaj wam trochę powiem. Co do siostry głównej bohaterki, momentami ona jest siedmiolatką i ja wiem, ona przeżyła rzeczy, jakie przeżyła, ale ona naprawdę nie zachowywała się jak, jak siedmiolatka. Ona momentami zachowywała się, ja byłam, ja czasami zapominałam, że ona jest siedmiolatką A myślałam, że ona jest jakąś czternastolatką, naprawdę nie. Ja wiem, dużo przeżyła, dużo, ale tak się nie zachowują siedmiolatki. Mimo to uważam, że warto się zapoznać z tą dystopią. O trzecim tomie, no wiadomo, opowiem wam osobno, ale te dwa tomy przeczytałam mega szybko w, pod koniec marca, bardzo dobrze się na nich bawiłam i uważam, że jednak jako dystopia i fantastyka są warte do zapoznania się. No i tym pozytywnym akcentem będę kończyła ten film. Dajcie mi znać, czy zachęciłam was którąś z tych książek. Dajcie mi znać, czy będziecie chcieli czytać Logikę. Błagam, czytajcie Logikę. Nie zawiedziecie się, obiecuję. Dajcie też znać, czy czytaliście którąś z tych książek, czy macie podobne opinie, co w ogóle uważacie o moich opiniach, czy się zaskoczyliście. Dajcie też znać, co wy przeczytaliście w marcu, jak oceniliście, jak wam się podobało. No i tym pozytywnym akcentem będę się z wami żegnała. Życzę wam miłego dnia, pozytywnie, trzymajcie się, cześć!